Panie profesorze, czy dzieciom trzeba obniżać gorączkę?
Wydaje się, że jeśli gorączka jest wysoka, jeśli przekracza trzydzieści dziewięć stopni, to po prostu dla komfortu dziecka warto gorączkę obniżyć. Jeśli gorączka jest bardzo wysoka, przekracza czterdzieści czy czterdzieści jeden stopni, jest już groźna dla zdrowia, nawet czasami dla życia dziecka, może spowodować na przykład drgawki gorączkowe. Czyli w pewnych sytuacjach wręcz trzeba, należy gorączkę obniżyć.
Jakie są środki, które można zastosować u niemowląt?
Znaczy mamy powszechnie dostępne leki. Takim podstawowym lekiem, który Anglicy nazwali essential drug, czyli lek no, podstawowy, najbezpieczniejszy, jest paracetamol. I on działa bardzo skutecznie. W dawkach, które są opisane, jest zupełnie bezpieczny. Nawet dawki dwu-, trzykrotnie wyższe nadal są bezpieczne, czyli istnieje ten duży zakres tolerancji, bezpieczeństwa stosowania tego leku. Drugim lekiem jest ibuprofen, który wydaje się działać trochę skuteczniej, stąd na przykład jeśli paracetamol nie jest skuteczny, można zmienić paracetamol na ibuprofen. Na, ma potencjalnie może poważniejsze działania uboczne, ale w dużych badaniach u zdrowych dzieci czy u zdrowych dorosłych nie zwiększa jakby ilości powikłań. W pewnych schorzeniach oczywiście należy z ostrożnością stosować ibuprofen.
Jeżeli dziecko gorączkuje po raz pierwszy, mama powinna zapytać się lekarza, czy może po prostu bezpiecznie podać paracetamol czy ibuprofen, który z tych leków?
To mama właśnie musi podać ten lek. No nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby mama przy każdej gorączce dziecka dzwoniła do lekarza czy wybierała się do lekarza. To jest po prostu niemożliwe i nie ma takiej potrzeby. Są to właśnie te leki podstawowe, dlatego takie nazywamy, czy paracetamol nazywamy właśnie lekiem essential drug, dlatego że bezpiecznie, bez konsultacji z lekarzem mama może ten lek zastosować. W czym może pomóc lekarz? Te dawki, które są opisane na ulotkach, są może troszeczkę niższe i czasami właśnie ta niska dawka nie do końca skutecznie obniża gorączkę, więc lekarze, my jako lekarze polecamy trochę wyższe dawki. Tutaj możemy być pomocni, jakby wspieramy rodziców, mówimy, że bezpiecznie nawet tę wyższą dawkę spokojnie mogą podać i ona pewnie obniży gorączkę.
Mhm. Od którego miesiąca można podawać paracetamol?
Paracetamol podajemy już u noworodków i najmłodszych niemowląt, czyli to jest to lek, który nie ma ograniczeń wiekowych. I to jest, jest to lek, który podajemy chętniej doustnie. To właśnie chciałem podkreślić, bo częstym błędem może rodziców jest podaż u tych najmłodszych dzieci doodbytniczo. Znaczy, można podać doodbytniczo, ale ta forma jest przewidziana dla szczególnych sytuacji, gdy dziecko wymiotuje. Ale podaż, lek podany doustnie, paracetamol, działa szybciej. I o, o tym rodzice może nie zawsze wiedzą. I no, w mniejszych dawkach działa skutecznie, bo podajemy dziesięć do piętnastu miligramów Doustnie, natomiast doodbytniczo już trzydzieści miligramów nawet, prawda? dwadzieścia pięć trzydzieści miligramów.
A czy lek w czopku nie jest bezpieczniejszy?
Nie, nie. To jest mit. To jest właśnie mit, że leki w czopku są bezpieczniejsze. One działają tak samo, jeśli chodzi o, znaczy tak samo jeśli chodzi o ryzyko pewnych powikłań, tak? Chociaż to ryzyko oczywiście jest minimalne. Także nie ma powodu, żeby uciekać się do podawania w czopku.